Gryf Wejherowo zwyciężył w Mistrzostwach Kaszub Cup o Puchar Starosty Wejherowskiego.
Halę w Luzinie odwiedziło dwanaście drużyn z terenu całych Kaszub od drugiej do piątej ligi oraz drużyny składające się z byłych zawodników Lechii Gdańsk i Arki Gdynia. W biało-zielonych barwach oprócz dyrektora Gosritu można było też zobaczyć Karola Piątka, na co dzień zawodnika luzińskiego Weekendu. Lechia ostatecznie zajęła szóste miejsce.
Wrażenia fantastyczne, chociaż wynik nie taki, jaki powinien, ale myślę, że tutaj w tym przypadku liczy się dobra zabawa, tak? Przy okazji można się poruszać, spotkać się ze znajomymi. Myślę, że sens tego turnieju był taki, ale przy okazji wiadomo, jest jakaś tam nutka rywalizacji i fajnie, że takie coś jest.
Na parkiecie pojawił się też Wojciech Pięta, trener Weekendu Gosrit Luzino. Gospodarze zajęli dopiero dziewiątą lokatę.
Gra jest bardzo szybka, czas nie jest zatrzymywany, więc gra jest non-stop w ciągu, można tak powiedzieć. Goniliśmy wynik, zespołowi Stolema po strzeleniu bramki łatwiej się broniło, wiadomo, wyprowadzali kontrę, kontry, no a nam się niestety nie udało wyrównać przynajmniej.
Najlepszą drużyną okazał się drugoligowy Gryf Wejherowo. Podopieczni trenera Piotra Rzepki w wielkim finale pokonali G K S Kowale dwa do zera.
Na pewno inna specyfika podłoża sprawia, że tu trzeba bardziej uważać na stawy skokowe, trzeba być przygotowanym cały czas na to, że przeciwnik jest bardzo blisko. No i ta piłka też ciut inaczej wygląda, bo jest miększa, taka, że, że ciężko ją silno kopnąć. Ale w naszym przypadku to, to jest ten okres roztrenowania, gdzie wiadomo, że to nasza runda jesienna nie wyglądała tak, jak e, chcieliśmy. No i teraz trzeba gdzieś tam odbudowywać cały czas tę psychikę i mam nadzieję, że, że tego typu turniej wpłynie na to, że gdzieś tam zapomnimy o tych naszych nieszczęściach jesiennych i już będziemy powoli przygotowywać się do wiosny, bo to, co się stało jesienią, na wiosnę nie może się powtórzyć.
Na najniższym stopniu podium po zwycięstwie ze Stolemem Gniewino stanął Drutek z Bytowia Bytów. Wynik jednak nie był tu sprawą pierwszorzędną.
Ja mam nadzieję, że dla większości tutaj kolegów nie wynik sportowy jest najważniejszy, tylko dobra zabawa. Bardzo się cieszę, że jak co roku udaje nam się zebrać no, najlepsze zespoły z Kaszub po to, żeby rywalizowały w tym turnieju Weekend Kaszub Cup o tytuł mistrza Kaszub.
Najlepszym bramkarzem turnieju został Wiesław Fera, najlepszym zawodnikiem Piotr Kołc, a królem strzelców Dominik Depta z G K S Kowale.